Kolejną funkcjonalnością związaną z zapasami i z księgowością i finansami jest inwentaryzacja. System oferuje funkcje związane z przygotowaniem i księgowaniem dzienników inwentaryzacji. W tym przykładzie pokażę króciutko, w jaki sposób działa inwentaryzacja w systemie. Przede wszystkim generujemy dzienniki inwentaryzacji. Oczywiście one działają bardzo podobnie jak wszystkie inne dzienniki w systemie. Mają dodatkowe kolumny, o których za chwilę. Natomiast możemy instancjami rozdzielić inwentaryzację zgodnie z naszym upodobaniem, czy to według lokalizacji, czy według grup księgowych, czyli osobno surowce, osobno wyroby gotowe. Każdą taką instancję możemy przydzielić odpowiedniej grupie naszych pracowników do zliczenia, czyli zgodnie z tym, co zrobimy w instancjach, tak możemy wygenerować nasze dzienniki inwentaryzacji. W jaki sposób to robimy? Używając funkcji oblicz ilość zapasów. Tutaj możemy określić filtry, których system może użyć przy obliczeniu inwentaryzacji. W opcjach pokazujemy, na jaką datę, czyli jaką datę wstawimy do dziennika. Inwentaryzacja, funkcja ta liczy zawsze na teraz, czyli tutaj tą datą nie regulujemy momentu, na który jest dzień inwentaryzacja. Inwentaryzacja jest zawsze na dziś. Numer dokumentu. Zapasy nie na stanie oznacza, że system wstawi także zapasy, które nie są na stanie i dodatkowo może uwzględnić także te, które nie mają żadnych transakcji. Jeśli mamy jakieś wymiary używane przy zapasach, możemy je tutaj jeszcze dodatkowo określić. Jeśli uruchomimy funkcję, system wprowadzi wszystkie stany magazynowe, które w tej chwili są w systemie i pozwoli nam na dalsze czynności. System wygenerował zapisy. W ilości obliczonej jest pokazana ilość, która jest wprowadzona w systemie, którą system wyliczył. W ilości inwentaryzacja użytkownik podaje ilość, która została fizycznie zliczona. Taki arkusz możemy wydrukować, podając członków komisji i pokazując bądź nie ilość obliczoną. Czasem możemy zasugerować pracownikom, użytkownikom wprowadzenie ilości, jeśli ją pokażemy, możemy włączyć lub wyłączyć. Jeśli dam podgląd, system wydrukuje listę inwentaryzacji, dzięki której użytkownicy będą mogli spisać ilość inwentaryzacyjną.
Znając wyniki spisania z natury, możemy wprowadzić dane do dziennika, czyli wprowadzając daną, zauważ, że 0 jest, ilość jest cały czas równa 0 i ilość jest także nieedytowalna w tym dzienniku. Edytujemy ilość, wprowadzając ilość inwentaryzacji. Zwróćmy uwagę też na typ zapisu. W momencie, kiedy system wykryje, że jest zwiększenie, czyli obliczone 8, w systemie 6, system wykrył, że jest 2 dodatkowe, zmienia tutaj na korektę in plus. Jeśli jest zmniejszenie, czyli było 59, jest 55, system zmienia o 4 i zmienia na korektę in minus. Natomiast jeśli spojrzymy trochę dalej na grupę księgową, główną gospodarczą grupę księgową, ona też tutaj jest zmieniana automatycznie przez system, jeśli jest korekta in minus, czyli mamy niedobór, lub korekta in plus, jako domyślna lub standardowa, gdy mamy nadwyżkę. Tutaj są dodatkowe ustawione księgowania związane z inwentaryzacją. Czyli na to konto trafiają nam transakcje związane z nadwyżkami, a inwentaryzacja in minus ustawienia mamy ustawione to konto. OK. Jeśli zaksięgujemy ten dziennik, zapisy tylko te dwa zostaną tak naprawdę zaksięgowane, reszta zapisów zostanie przeniesiona do zapisów inwentaryzacji. Spróbujmy zaksięgować ten dziennik.